Przypominacie sobie, drodzy bracia i siostry, taką scenę, czy sceny w Ewangelii, kiedy apostołowie odnoszą jakiś ludzki sukces. Często oni się wykorzystują tu moc Chrystusa, który na przykład rozmnożył chleby i nakarmił ludzi. No a na nich spada też chwała, że to są uczniowie tego wielkiego mistrza. I Pan Jezus w takich sytuacjach, kiedy oni odnosili jakiś doczesny sukces, szybko kazał uciekać, żeby stąd się oddalić. Dlaczego? Dlatego, że Pan Jezus się boi, by się im nie przydarzyło to, co się najgorsze może człowiekowi przydarzyć, nie wpadł w pychę. Nie wpadł w pychę. Oni są po misji pierwszej Jezusa, oni używali, o ile tak można powiedzieć, wykorzystywali moc Ducha Świętego do głoszenia Ewangelii, wrócili pełni entuzjazmu i teraz ktoś ośmielił się im zamknąć drzwi przed nosem i nie udzielić im gościny. I oni mówią, no to ogień niech spadnie. Taką małą, niewielką taktyczną bombkę atomową im zrzucić na to. I Jezus ich zgromił. Jest napisane w Ewangelii, Jezus ich zgromił. Zabronił im absolutnie, żeby tego nie robili. Proszę zwrócić uwagę, jak był to głupi pomysł, ale jak absurdalna dysproporcja między wykroczeniem, czy w zasadzie, no, byli wolni, mogli drzwi im zamknąć przed nosem. A karą, że za to, że nie zostali przyjęci, to proponują, żeby ich unicestwić i zniszczyć. Żeby jeszcze oni tych apostołów pobili, żeby oni tych apostołów okradli, żeby im krzywdę zrobili. A oni po prostu im odmówili noclegu. Taka kara. Zdarza się to, na pewno się Państwu zdarzyło w życiu, powiedzieć coś komuś tak w żartach, a on się obraził śmiertelnie. Czy w małżeństwie. Mąż mówi do żony, ty zawsze wszystko popsujesz. A ona mówi, rozwodzę się z tobą, jak ci się nie podoba, czy się trzaskanie drzwiami. I on potem mówi, co ja jej powiedziałem, no, że popsujesz wszystko. No tak, no mówimy takim językiem. Mąż do żony mówi, pulchna, czy tam jakoś inaczej. No i ona wpada we wściekłość. Dlaczego tak jest, że nieraz kogoś doprowadzamy do wściekłości, do jakiejś wielkiej nienawiści, niechęci? To przykład na czasie chyba. Zdarzyło się wam pewnie, drodzy bracia i siostry, że spotkaliście jakiegoś znajomego, przyjaciela, kolegę, który właśnie wrócił z nadmorza i uderzyliście go w plecy tak po bratersku, a on, Jezu, co ty robisz, człowieku, jestem cały spalony przez słońce. Trafić kogoś w ranę. Ty mówisz, no przepraszam, nie wiedziałem, no ale to mógłbyś się domyśleć, skoro byłem w Międzyzdrojach, prawda? Ostatnio słońce świeciło. Trafić kogoś niechcący w ranę. I taka dziewczyna była, ojciec jej cały czas mówił, ty wszystko popsujesz, ty wszystko popsujesz. Wychodzi za mąż, z mężem się zaczyna mieszkać, a mąż pierwsze słowa, ty wszystko popsujesz. Będzie dalszy ciąg ojca oceny i ojca kazania. Każdy z nas chyba nosi jakieś swoje rany. Każdy z nas chyba nosi jakieś, tak ma takie miejsca bardzo, bardzo czułe. I mamy rany cięte, mamy rany kłute, mamy oparzenia.
Drugi może tego nie wiedzieć i przyjmuje to jako żart. A to sprawa jest bardzo poważna. Ja wiem, że obiektywna ocena, żeby mówić o rozwodzie po usłyszeniu jakiegoś jednego słowa, to jest absurd, ale ludzi, którzy są poranieni, trzeba zrozumieć, że oni reagują bardzo mocno, że oni nieraz, żeby pokazać, że to jest naprawdę ich sytuacja egzystencjalna, używają różnych, może wyolbrzymionych sposobów i tekstów. Przypomina mi się tutaj historia też wakacyjna, pielgrzymkowa, na pielgrzymkę do Częstochowy co roku chodził ksiądz Adam, już nieżyjący kapłan. I któregoś dnia mu się tak któregoś roku mu się tak zdarzyło, że tuż przed pielgrzymką złamał obojczyk. I lekarz mówi, no musimy księdza tak unieruchomić. On mówi, to absolutnie, ja muszę iść na pielgrzymkę, muszę iść na pielgrzymkę. Niech mnie pan doktor jakoś inaczej poskłada, ale... No i lekarz mu zrobił taki gorset z gipsu, który on miał cały czas na sobie. Nikt nie wiedział, że ma złamany obojczyk. Tylko my, księża, wiedzieliśmy, kiedy razem spaliśmy, rozbieraliśmy się do snu, to on miał to wszystko tak odparzane, tak powycierane, to potworne cierpienie, ale on nic nie mówił, tylko szedł na Jasną Górę. I kiedy doszli już na Jasną Górę pielgrzymi, młodzież mówi, no to podrzucamy księdza Adama do góry z radości. A on mówi, ja mam złamany obojczyk. Ha, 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 ale dowcip. No to podrzucamy księdza Adama. Panowie, ja mam naprawdę złamany obojczyk. On niech ksiądz się nie wygłupia, za ręce go, za nogi. I wtedy ksiądz Adam powiedział, ja mam naprawdę złamany obojczyk. I oni wtedy mu uwierzyli. Ja przy okazji podam Państwu żartobliwie mój pomysł wydania słownika przekleństw dla sióstr zakonnych, bo kiedyś byłem u sióstr zakonnych i wyjeżdżałem właśnie przez bramę. Siostry mi machały tak i w momencie, kiedy im odmachałem, uderzyłem tyłem samochodu w latarnię i rozbiłem sobie. I mówię, dlaczego siostry nie krzyczały, że jadę prosto na latarnię? No myśmy księdzu tak pokazywały, żeby nie... Żeby siostry powiedziały, to ja bym się zatrzymał. Ale niekiedy właśnie sygnalizujemy, że no śmiej się ze mnie, no może sobie myśleć co chcesz, ale jak ktoś do mnie mówi, że psuję wszystko, to ja dostaję szału. Proszę Państwa, dobrze sobie poznać te tereny zaminowane, te tereny takie poranione, przed ślubem sobie opowiedzieć. Nie mów do mnie tak, nie rób tak, bo to boli. Może innych nie boli, mnie to boli. Jakieś jedno słowo, jakaś jedna sytuacja, jakieś jedno określenie. To jest właśnie pokora, oddać swoje rany w ręce drugiego. To się szczególnie pięknie dokonuje w czasie zawarcia sakramentu małżeństwa. Ja biorę twoje zranienia, biorę twoje kłopoty. Nigdy ich nie wykorzystam. To jest straszna zdrada, kiedy ktoś opowiada o swoich słabościach, a drugi to wykorzysta za parę dni przeciwko niemu. To jest straszna zdrada. Ja jestem sejfem na zranienia mojej żony, ona jest sejfem na moje zranienia i idziemy tą wąską ścieżką, żeby się nie potęgować tej niechęci, która i tak w nas jest, tej niskiej samooceny. Apostołowie mieli ogromnie niską samoocenę, że oni chcieli za tą odmowę noclegu zrobić im tam jakiś kataklizm. Kataklizm. Czuli się ważni przy swojej misji, że przy Jezusie, że Jego uczniowie, że Jego moc dostali, tak się im zawirowało w głowie, że musiał Jezus użyć, zgromić ich. Proszę Państwa, jeszcze pozwolę sobie tak wakacyjnie epizod z mojego życia. Kiedy byłem w klasie maturalnej, to wybrałem na maturę język polski, że będę zdawał ustnie. I co mnie obligowało do zdania dwóch próbnych matur. Jedna próbna matura z wszystkimi z polskiego i druga próbna matura z tymi, co wybrali polski. No i byłem średnim uczniem, ale mówię, poradzę sobie. Pierwsza próbna matura, 2. No każdemu się zdarzy, ale to wypadek przy pracy. Mam brata, który jest polonistą, więc pewna konsultacja, pewna rozmowa. Druga matura, 2. No sensacja, on idzie zdawać polskie, a matury nie może zdać. Nauczycielka wychowawczyni mnie wezwała i mówi: Piotr, może zmienisz ten przedmiot, może nie polski, ale się uparłem. Maturę napisałem na dobrą ocenę. I tej nauczycielce jestem bardzo wdzięczny, że mnie sprowadziła na ziemię. Tymi dwoma dwójami, takimi próbnymi, które nic nie znaczą. Ale proszę Państwa, może ktoś z Was dostaje teraz dwóje w życiu. Dwuja z małżeństwa, dwuja z czystości, dwuja z pornografii, dwuja, no zostaje same dwóje. Przyjmij te dwójki, przyjrzyj się dokładnie, gdzie popełniłeś błąd. Zaufaj Chrystusowi, ale pamiętaj, że to może dla twojego dobra nie wychodzi. Dla twojego dobra nie wychodzi. Pycha jest tak niebezpieczna. I jeszcze zwrócę uwagę, Państwu często powtarzam, że Pismo Święte trzeba śledzić, trzeba rozszyfrowywać, chociaż oczywiście to za łaską Ducha Świętego możemy tylko je zrozumieć. Ale jest tutaj taki smaczek w tej Ewangelii dzisiejszej, kiedy oni mówią do Jezusa, zaraz to znajdę ten fragment, lecz oni mu mówią, żeby zrzucić ogień z nieba, lecz on odwróciwszy się zgromił ich. Co to znaczy? Odwróciwszy się. Oni do niego podeszli z tyłu. To jest, wiecie, to jest taka metoda, ja kiedy w szkole czy na religii wstydziłem się zadać jakieś pytanie, to mówiłem koledze czy koleżance z przodu, zapytaj księdza o to i o to. Tak z tyłu, że to niby ona, że to niby ja, że to nasze wspólne. Ale wiecie, tak podejść do kogoś z tyłu i tak coś mu szepnąć. Zobacz, jaki ten jest garbaty, zobacz, jaki ten jest niesympatyczny. Jezus odwrócił się i spojrzał na nich i powiedział im, żeby zaprzestali takich koncepcji w ogóle. Kochani, mówiłem wam ten przykład. Ze zdumieniem usłyszałem kiedyś w jednym kanale telewizyjnym, gdzie był film dokumentalny o Titaniku. Żeby Titanic nie skręcał, tylko walnął w tą górę dziobem, to też był tonął, tylko 4 godziny później.
I wszyscy by się uratowali. Natomiast oni kombinowali, jak tą górę ominąć. Proszę Państwa, wiecie, dlaczego w niektórych waszych domach jest, przepraszam, taka duszna atmosfera od lat? Bo cały czas wasze dyskusje to są tak, ja z kuchni mówię do żony, ona jest w łazience, ona mi rzuci słówko, jak ja wychodzę do pracy, zamiast powiedzieć, siadaj żono, siadaj mężu, zróbmy sobie kawę albo nie i patrząc się sobie w oczy, oczyśćmy sytuację do końca. Ja miałem takiego przełożonego, że jak przychodził koło moich drzwi, to stukał, mówił, księże Piotrze, znowu ksiądz zostawił bałagan w kancelarii. Ja biegłem tłumaczyć się, że tam jeszcze coś wypełniał, ale już go nie było. Taka informacja przez podanie komunikatu i ucieczkę. Trzeba niektóre problemy nazwać po imieniu, usiąść i pogadać. Te nasze rozmowy, kto jeszcze głośniej, kto przyłoży mocniejszym słowem. Jezus obróciwszy się, bo oni chcieli to mu tak podstawić, dyskretnie od tyłu, dyskretnie od tyłu. Titanic uderzył wprost i nieraz trzeba nazwać imię wprost. Boli mnie to, co mówisz, boli mnie to, jak żyjesz, boli to, do czego doszła nasza rodzina. Niech nasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. I chciałbym powiedzieć, że właśnie ta msza święta, w której uczestniczymy, to jest jasny przekaz od Chrystusa. Siedzimy twarzą w twarz, jakby się powiedzieć chciało, z Chrystusem. Jestem waszym pasterzem, ja cię kocham, chcę od ciebie to, to, to i to, żebyś zachował przykazania. Obiecuję ci szczęście niekończące się. Nie półsłówka, nie jakieś dygresje, nie jakieś aluzje. Potem domyślałem się, co on chciał powiedzieć, co ona chciała, co ona pod tym rozumiała. Tylko nazywajmy sprawy po imieniu i nie jeden problem się rozwiąże bardzo szybko. To czegoś mi o tym nie powiedział. No to ja myślałem, że ty wiesz. No ale ja nie wiedziałam. No to jak ja ci miałem... Powinieneś się domyśleć, powie kobieta. No czy taki genialny nie jestem. Ale nazwać sprawy po imieniu. Nazwać sprawy po imieniu, żeby tak Chrystusowe było tak naszym sercu, nie, także i w naszym sercu nie brzmiało. Żebyśmy to samo myśleli, pragnęli, żebyśmy tego samego chcieli. Amen.